Od ponad stu lat ludzkość doświadcza prób, które zdają się nasilać z każdą kolejną dekadą. Dwie wojny światowe, globalne choroby, kryzysy gospodarcze, a teraz realne zagrożenie wielkim konfliktem, który może zniszczyć wszystko, co znamy. Niewielu jednak wie, że Matka Boża poprzez swoje objawienia na przestrzeni ostatniego stulecia nie tylko dokładnie zapowiedziała ten czas, w którym obecnie żyjemy, ale również objawiła konkretny, szczegółowy plan ocalenia swoich dzieci przed nadchodzącą zagładą. Moje dzieci, mam plan, aby ocalić ludzkość. Plan ten został ujawniony poprzez różne objawienia maryjne uznane przez Kościół, od Fatimy aż po najnowsze przesłania, które wciąż napływają z nieba. Najbardziej poruszające jest to, że teraz, gdy wydarzenia zapowiedziane w proroctwach zaczynają się urzeczywistniać na naszych oczach, gdy świat stoi dosłownie u progu wielkiego konfliktu, elementy tego Bożego planu wreszcie układają się w spójną i pilną całość, przynosząc praktyczne i szczegółowe wskazówki, jak zostaniemy ochronieni przed zbliżającym się zniszczeniem. To pełny plan ochrony, który obejmuje zarówno przygotowanie duchowe, jak i konkretne instrukcje, jak przemienić własny dom w schronienie, którego nie zniszczy żaden atak i którego nie przeniknie żadne cierpienie. Jeśli zadajesz sobie pytania, co nas czeka, gdzie się ukryjemy? Swing, jak ochronię siebie i moją rodzinę przed tym, co nadchodzi? Zrenie, na czym polega ten plan? Proszę, uważnie obejrzyj ten film. Opowiem Ci, jaki plan przygotowała dla nas Najświętsza Dziewica, aby nas ocalić i jak się on realizuje pośród postępujących prób. Przez dziesięciolecia teologowie i badacze objawień maryjnych zastanawiali się, dlaczego Matka Boża objawiała się tak często w dwudziestym wieku. Lourdes, Fatima, Beauraing, Banneux, Akita, Medjugorje i dziesiątki innych objawień uznanych przez Kościół lub będących w trakcie badania. Dlaczego Matka Boża odczuwała potrzebę tak bezpośredniego i nieustannego ingerowania w historię ludzkości? Odpowiedź była ukryta w samych orędziach. Każde objawienie nie było wydarzeniem oderwanym, lecz częścią ogromnej układanki, którą dopiero teraz, gdy wydarzenia ostateczne zaczynają się urzeczywistniać, możemy w pełni zrozumieć. Matka Boża nie przychodziła jedynie po to, by pocieszać wiernych czy prosić o modlitwę. Krok po kroku, objawienie po objawieniu, budowała kompletny plan ochrony na najciemniejsze czasy w historii ludzkości. W Fatimie objawiła, że Rosja rozsieje swoje błędy po świecie, jeśli nie nastąpi nawrócenie. To proroctwo spełniło się wraz z rozprzestrzenieniem ateistycznego komunizmu, który zdominował wiek dwudziesty.
Ale jej słowa się na tym nie kończyły. Obiecała, że na końcu jej niepokalane serce zatriumfuje. Ten triumf nie nastąpi jednak automatycznie. Będzie zależał od odpowiedzi wiernych na wskazówki, które Matka Boża przekazywała przez kolejne dziesięciolecia. W Akicie, w Japonii, Matka Boża była jeszcze bardziej konkretna w odniesieniu do czasów ostatecznych. Poprzez siostrę Agnieszkę Sasagawę ostrzegła, że jeśli ludzkość się nie poprawi, ogień spadnie z nieba i pochłonie wielką część ludzkości. Ci, którzy przeżyją, będą tak przygnębieni, że będą zazdrościć zmarłym. Nie były to słowa rozpaczy, lecz przestroga, aby jej dzieci odpowiednio się przygotowały. W Medjugorje plan został ukazany jeszcze bardziej szczegółowo. Matka Boża obiecała, że objawi dziesięć tajemnic dotyczących przyszłości ludzkości widzącym, a gdy wszystkie zostaną ujawnione, seria wydarzeń całkowicie odmieni świat. Co najważniejsze, przekazała konkretne, praktyczne wskazówki, jak żyć w tych czasach. Codzienna modlitwa różańcowa, post w środy i piątki, comiesięczna spowiedź, czytanie Pisma Świętego oraz adoracja eucharystyczna. Ale to był dopiero początek. Na przestrzeni ostatnich dziesięcioleci, poprzez widzących z różnych krajów, Matka Boża uzupełniała i doprecyzowywała ten plan, dostosowując swoje wskazania do konkretnych realiów naszych czasów. I teraz, gdy czasy wielkiego ucisku przestają być odległą możliwością, a stają się realnym zagrożeniem, wszystkie elementy Bożego planu w końcu się ujawniają. Pierwszym elementem planu maryjnego jest coś, co Matka Boża już zaczęła czynić. Mnożyć swoje objawienia i znaki na całym świecie w czasie ucisku. W ostatnich latach pojawia się coraz więcej doniesień o objawieniach maryjnych w różnych krajach, znakach na niebie widzianych jednocześnie przez tłumy ludzi oraz o zjawiskach nadprzyrodzonych, których nauka nie potrafi już ani zignorować, ani wyjaśnić. Ale to dopiero początek. Matka Boża zapowiedziała, że te znaki znacznie się nasilą w miarę jak wydarzenia będą się zaostrzać. Nie mówimy tu o rzadkich objawieniach skierowanych do kilku wybranych widzących, lecz o manifestacjach widocznych dla całych wspólnot. Będzie się ukazywać na placach publicznych, w kościołach wypełnionych ludźmi pogrążonymi w modlitwie, w domach pobożnych rodzin, w szpitalach, gdzie cierpiący będą błagać o miłosierdzie. Drugim elementem planu maryjnego jest stworzenie nadprzyrodzonej ochrony, która całkowicie otoczy tych, którzy poświęcą się jej niepokalanemu sercu. To jest prawdziwa obietnica, realna ochrona, która rzeczywiście zadziała. Ci, którzy będą żyli w konsekracji niepokalanemu sercu Maryi, doświadczą niezwykłych cudów. Ataki, które powinny ich zniszczyć, po prostu się nie powiodą. Śmiertelne choroby nie będą w stanie ich dosięgnąć. Wypadki, które powinny zakończyć się tragicznie, nie wyrządzą im szkody.
To będzie tak, jakby otaczała ich niewidzialna tarcza, mocniejsza niż jakakolwiek ludzka zbroja, odchylająca kule, neutralizująca trucizny, chroniąca przed wybuchami. Nawet same siły natury będą posłuszne woli Maryi, aby chronić jej poświęcone dzieci. Trzecim elementem planu maryjnego jest nadprzyrodzone wyznaczenie duchowych schronień rozsianych po całym świecie. Matka Boża w swej nieskończonej mądrości już wybrała i przygotowuje konkretne miejsca, w których jej dzieci znajdą absolutną ochronę. Te schronienia nie będą jedynie miejscami bezpiecznymi, będą nadprzyrodzenie chronione przez rzeczywistą obecność Matki Bożej. Mogą to być proste domy pobożnych rodzin, zapomniane kaplice, stare klasztory, a nawet groty w górach. Ale wszystkie będą miały jedną wspólną cechę, realną i pocieszającą obecność Matki Boga. Gdy osoby poświęcone dotrą do tych miejsc, natychmiast odczują pokój przewyższający wszelkie ludzkie zrozumienie, poczucie bezpieczeństwa, którego nie zapewni ani żadne wojsko, ani żaden schron. Czwartym elementem planu maryjnego jest obietnica bezpośredniej interwencji w wydarzenia światowe. Matka Boża nie będzie bezczynnie patrzeć na cierpienie, zadziała z boską mocą. Przyjdą chwile, gdy rakiety zmienią tor lotu w powietrzu, odchylone przez niewidzialną siłę. Straszliwe burze nagle ucichną nad regionami, gdzie panuje głęboka maryjna pobożność. Trzęsienia ziemi zatrzymają się na granicach miast poświęconych niepokalanemu sercu. Zarazy, które mogłyby zniszczyć całe narody, po prostu nie zdołają się rozprzestrzenić w miejscach chronionych przez Maryję. A w chwilach największej rozpaczy, gdy będzie się wydawać, że nie ma już nadziei, jedzenie się rozmnoży, woda wypłynie z wyschniętych źródeł, a sama Matka Boża ukaże się, by dodać odwagi przerażonym dzieciom. Ale uwaga! Matka Boża ostrzegła, że jej plan może być wprowadzony w życie tylko wtedy, gdy ludzkość spełni jej prośby. Aby mogła rozciągnąć swój płaszcz ochronny, każda osoba musi postępować zgodnie z konkretnymi wskazaniami. Pierwszą prośbą Matki Bożej jest całkowita przemiana naszych domów w sanktuaria. Nie chodzi tylko o to, by mieć święte obrazy na ścianie czy krzyż w salonie. Matka Boża była konkretna w tym, jak nasze domy powinny stać się prawdziwymi centrami modlitwy i duchowej ochrony. W swoich najnowszych objawieniach podkreśla, że każda katolicka rodzina powinna mieć w domu specjalne miejsce przeznaczone wyłącznie do modlitwy. W tym miejscu powinien znajdować się obraz Najświętszego Serca Jezusa, obraz Niepokalanego Serca Maryi, krucyfiks, woda święcona, poświęcone świece, a przede wszystkim, jeśli to możliwe, obecność eucharystyczna dzięki komunii przynoszonej przez nadzwyczajnych szafarzy do chorych.
W czasach wielkiego ucisku, gdy wiele kościołów może zostać zamkniętych, gdy kapłani będą prześladowani lub odsunięci, gdy niebezpieczne stanie się gromadzenie w dużych grupach na liturgię, te domowe sanktuaria staną się duchowym ratunkiem dla katolickich rodzin. Matka Boża obiecała, że tam, gdzie zostanie przygotowane takie sanktuarium zgodnie z jej wskazaniami, będzie obecna w sposób szczególny, chroniąc tę rodzinę przed niebezpieczeństwami fizycznymi i duchowymi. Drugą prośbą jest modlitwa różańcowa podniesiona do poziomu intensywności, który obecnie praktykuje niewielu katolików. Matka Boża nie poprosiła jedynie o codzienne odmawianie różańca, lecz o to, by stał się on głównym duchowym narzędziem naszych rodzin. W czasie prób każda rodzina powinna odmawiać cały różaniec trzy razy dziennie, o świcie, w południe i wieczorem. Jest to absolutna konieczność dla ochrony w czasie wielkiego ucisku. Matka Boża wyjaśniła różnym widzącym, że w czasie wielkich prób szatan zostanie uwolniony z furią, jakiej ludzkość jeszcze nigdy nie doświadczyła. Tylko rodziny, które utrzymają tę modlitwę w nieustannym rytmie, będą chronione przed atakami duchowymi, które będą towarzyszyć trudnościom tego okresu. Trzecią prośbą jest praktyka postu i pokuty. W Medjugorje Matka Boża była jednoznaczna. Pośćcie o chlebie i wodzie w środy i piątki. W czasie próby ta praktyka stanie się przygotowaniem fizycznym na okres, w którym jedzenia będzie brakować i gdy będzie trzeba przetrwać mając bardzo niewiele. Ci, którzy wcześniej przyzwyczaili swoje ciała poprzez dobrowolny post, będą przygotowani na niedostatki, jakie nieuchronnie przyniesie ten czas. Co jeszcze ważniejsze, post rodzi duchową siłę, która pozwala ludziom oprzeć się pokusom i presji pojawiającej się podczas skrajnych kryzysów. Czwartą prośbą planu maryjnego jest częsta spowiedź sakramentalna, najlepiej raz w tygodniu. W czasie wielkiego ucisku, kiedy śmierć może nadejść w każdej chwili, a kapłani mogą być niedostępni, ci, którzy utrzymają swoje dusze w stanie łaski przez regularną spowiedź, będą gotowi stanąć przed Bogiem, niezależnie od okoliczności. Matka Boża ostrzegła, że w czasie wielkiego ucisku wielu katolików zostanie zmuszonych do wyboru: zaprzeć się wiary albo oddać życie. Tylko ci, którzy już żyją w stanie stałej łaski uświęcającej, będą mieć duchową siłę, by pozostać wiernymi, nawet w obliczu śmierci. Piątą prośbą jest szczególne nabożeństwo do Najświętszego Sakramentu poprzez częstą adorację eucharystyczną i, w miarę możliwości, codzienną komunię świętą. Matka Boża objawiła, że w czasach ostatecznych Eucharystia będzie nadprzyrodzonym pokarmem, który podtrzyma wiernych wśród niewyobrażalnych prób.
Nadejdą dni, w których w domach zabraknie chleba, lecz ci, którzy przyjmą Jezusa Eucharystycznego, nie będą odczuwać głodu. Przyjdą noce, gdy lęk ogarnie cały świat, ale ci, którzy będą nosić Jezusa w sercu, doświadczą nadprzyrodzonego pokoju, którego żadna trwoga nie zdoła zakłócić. Być może najbardziej pocieszającym aspektem planu maryjnego jest obietnica, że Matka Boża osobiście wkroczy, aby skrócić czas cierpienia. Jak matka, która nie może znieść widoku cierpiących dzieci, obiecała, że nie pozwoli, aby ból trwał dłużej niż to konieczne. Jeśli wszystko zależałoby wyłącznie od sił ludzkich, nadchodzące konflikty mogłyby się ciągnąć przez dziesięciolecia. Ale Matka Boża ze swoim matczynym sercem zapewniła, że ci, którzy będą żyć zgodnie z jej wskazaniami, doświadczą szczególnej ochrony. To tak, jakby mieć przy sobie troskliwą matkę, która zawsze wie, kiedy dzieci potrzebują pomocy. Ta ochrona jest już rzeczywistością, którą widzimy. Rodziny, które podążają za wskazaniami Matki Bożej, opowiadają o niewytłumaczalnej opiece, opatrznościowych zbiegach okoliczności i wewnętrznym pokoju, który trwa mimo trudności codziennego życia. A po tym czasie prób przychodzi najpiękniejsza ze wszystkich obietnic. Era pokoju, jakiej ludzkość jeszcze nie zaznała. Nie chodzi tylko o brak wojen, ale o całkowitą odnowę społeczeństwa. Ta era pokoju zostanie zbudowana właśnie przez rodziny, które już dziś decydują się żyć według planu Matki Bożej. To jesteśmy my, wszyscy, którzy otwartym sercem słuchamy tego matczynego wezwania. Każda modlitwa, którą dziś zanosimy, każdy akt miłości w naszej rodzinie, każdy gest hojności wobec bliźnich, to ziarna nowej cywilizacji, która nadchodzi. Dlatego nie musimy żyć w lęku przed przyszłością. Matka Boża już dała nam wszystkie narzędzia, których potrzebujemy. Gdy przemieniamy nasz dom w małe sanktuarium, gdy zbieramy się razem, by odmawiać różaniec, gdy pościmy, ofiarując nasze małe wyrzeczenia, uczestniczymy aktywnie w Bożym planie odnowy świata. To prawda, że znaki czasu mnożą się wokół nas. Wiadomości mogą budzić niepokój i czasem wydaje się, że świat wymyka się spod kontroli. Ale Matka Boża przypomina nam, że ona już zwyciężyła. Zło może być głośne, ale jest już pokonane. Nasze zwycięstwo jest zapewnione. Musimy jedynie z ufnością iść drogą, którą nam wskazała. Czas, który jest przed nami, nie jest powodem do lęku, lecz zaproszeniem do nadziei. Matka Boża jest z nami. Idzie obok nas, trzyma nas za rękę, gdy droga staje się trudna i szepcze słowa otuchy, gdy nasze serce ogarnia smutek.
Matka Boża czeka na naszą odpowiedź. Wyciąga swoje matczyne ramiona i zaprasza. Przyjdźcie, moje dzieci, pozwólcie mi się wami zaopiekować. Pozwólcie mi was chronić. Pozwólcie mi poprowadzić was do wiecznego pokoju, który mój Syn przygotował dla nas wszystkich. Wybór należy do nas, ale Maryja jest tutaj, Jezus jest z nami, a Duch Święty nas prowadzi. Mając tę boską rodzinę u naszego boku, czego mamy się bać? Przyszłość jest świetlana dla tych, którzy ufają planowi Maryi. Pokój już się zaczął w naszych sercach.